24 pytania. Rozmowa poranka.
Witam Państwa, Mirosław Skowron, Polskie Radio 24. Gościem Polskiego Radia 24 jest Grzegorz Napieralski, senator Koalicji Obywatelskiej. Witam.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie o poranku.
No i panie senatorze, muszę zacząć od tego tematu, co tu dużo mówić. Ważna postać dla Koalicji Obywatelskiej, ważna postać dla całej opozycji. Radek Sikorski rozważa, że polski rząd miał moment zawahania, jeżeli chodzi o rozbiór Ukrainy i czekał, co tam się stanie, bo był gotów wejść w pakt z Putinem i dokonać podziału Ukrainy według niego. Ta wypowiedź jest broniona przez inną, no, byłą ważną postać, czyli ministra Rostowskiego, byłego ministra finansów. Słyszy pan te wypowiedzi, myśli pan sobie, że no chyba zwariował, czy że no może coś jest na rzeczy?
Ja muszę zapytać pana Sikorskiego, no bo to on wypowiedział te słowa, no ja w głowie jego nie siedzę, więc trudno by powiedzieć, skąd ma taką wiedzę, czy ma taką wiedzę i skąd taki pomysł na takie zdanie. No ja patrzę na to, co dzieje się dziś w Polsce, jeżeli chodzi o wojnę na Ukrainie i w wielu miejscach po pierwsze jest porozumienie ponad podziałami, jeżeli chodzi o pomoc Ukrainie. Myślę, że i prezydent, i rząd, i opozycja zachowujemy się w taki sposób chyba jak powinniśmy. Zawsze można więcej, ale nie widzę jakichś poważniejszych błędów. Oczywiście możemy się kilku rzeczy czepiać do decyzji rządu, no ale to już jest dyskusja bardziej na komisjach sejmowych niż w mediach.
No i pytanie, czy pańskim zdaniem po takich słowach Radek Sikorski powinien spodziewać się tego, że może być ponownie ministrem obrony narodowej albo ministrem spraw zagranicznych, bo to nie chodzi o tylko tę jedną wypowiedź, tylko no, ja mam wrażenie, że Radek Sikorski ma jakąś obsesję Ukrainy, bo sprawa rozbioru Ukrainy wracała już u niego trzeci raz. Przypomnę, że dwa razy rozważał to i mówił, że takie propozycje pojawiają się wobec Donalda Tuska, pomimo tego, że Donald Tusk zaprzeczał.
Trudno mi naprawdę oceniać stosunek.
No, jest pan posłem Koalicji Obywatelskiej i no, między innymi do pana też będzie należało to, żeby wyrazić swoje zdanie, czy ktoś...
Tak. No, znaczy trudno mi, mówię, tłumaczyć koncepcje różne, czy stanowisko wobec danego kraju do pana Sikorskiego. Natomiast ja jestem daleki od dzisiaj już wymieniania, kto będzie jakim ministrem. Bo to jest w polityce,
Nie, no wiadomo, to jest dzielenie skóry na niedźwiedziu, ale wiadomo, że opozycja idzie do wyborów, każdych wyborów po to, żeby przejąć władzę, więc w jakichś następnych wyborach, może nie tych, może następnych,
oczywiście, że tak, no to na pewno, ale wolałbym jednak, żebyśmy dyskutowali bardziej, czy chwalili się tym, co w danej zakresie chcemy zrobić, niż kto będzie stał na czele danego resortu, bo to rzadko się sprawdza, takie dywagacje. To pierwsze. Pamiętam, jeżeli już mówimy o Ministerstwie Obrony Narodowej, to pamiętam, że takim sztandarowym ministrem miał być Jarosław Gowin w rządzie Jarosława Kaczyńskiego, ale <laughs> stało się inaczej.
było obiecywane.
Stąd uważam, że takie dywagacje są niepotrzebne.
To pytanie nie o te dywagacje, ale o to, czy pańskim zdaniem takie wypowiedzi szkodzą wam jako opozycji, czy nie.
Nie oceniałem tego w ogóle w sensie szkodzą, nie szkodzą. Ja myślę, że w sprawie Ukrainy powinniśmy wypowiadać się zawsze, nawet jeżeli mamy jakąś wiedzę, to raczej powściągliwie w mediach. I uważam, że poważna debata, nawet ze poważnym sporem politycznym, czyli sporem takim, który no może być na przykład nieprzyjemny dla rządu, tak? Ale spór jest rzeczą naturalną w polityce. Powinien odbywać się na komisjach, odpowiednich komisjach sejmowych. I myślę, że też ta debata publiczna o wojnie na Ukrainie przenosi się do mediów też, ponieważ ja mam takie sygnały od moich koleżanek i kolegów z Komisji Obrony Narodowej, że taka szczegółowa dyskusja o naszym uzbrojeniu, o tak naprawdę o naszym bezpieczeństwie nie jest prowadzona na Komisji Obrony Narodowej. I to jest ich zarzut, że my mało tam dyskutujemy, mało jesteśmy informowani, że często opozycja i nie tylko opozycja, no zostajemy zaskakiwani informacjami o zakupie na przykład sprzętu wojskowego na konferencjach prasowych premiera Błaszczaka, a powinniśmy o tym porozmawiać na Komisji Obrony Narodowej. Dlaczego powinniśmy porozmawiać na Komisji Obrony Narodowej? Dlatego, że to są zakupy wieloletnie. To nie jest tak, że my kupujemy dzisiaj czołgi, one będą za miesiąc i to już temat jest zamknięty. No jak kupujemy te czołgi, to rozumiem, że to jest kontrakt na wiele lat, więc jeżeli pan redaktor wspomina, że możemy przejąć władzę, a my chcemy tą władzę przejąć, no więc będziemy też musieli to realizować jako już opozycja, która przejęła tą władzę, więc chcielibyśmy wiedzieć tak naprawdę, jaka jest strategia polskiego rządu. Jeżeli mówimy o na przykład uzbrojeniu w systemy antyrakietowe Patriot, no to chcielibyśmy wiedzieć, ile tak naprawdę takich systemów powinno być, gdzie one powinny być rozlokowane, jak powinniśmy bronić naszego kraju. A takich dyskusji po prostu nie ma. My na przykład bardzo naciskaliśmy, przecież umowa o dostarczeniu systemów antyrakietowych Patriot była podpisana jeszcze za rządów Platformy Obywatelskiej i domagaliśmy się na przykład jeszcze ówczesnego ministra obrony narodowej Macierewicza informacji, czemu on odwlekał to w czasie. No dzisiaj, gdyby ta umowa była realizowana, byśmy mieli już większość, a jak nie wszystkie baterie Patriot na terenie naszego kraju. Dopiero przyspieszamy teraz. No więc mi brakuje tej debaty politycznej, takiej poważnej politycznej debaty na Komisji Obrony Narodowej.
A czy myśli pan, bo jest pan politykiem nie od tej kadencji, ale jednak długi czas, że czy to nie jest wada jednak już kilku kadencji sejmowych, że Sejm przestał być miejscem debaty? Ja pamiętam też, no jak bywało te kilka, kilkanaście lat temu, no i jednak, no ja nie mówię już o tych takich rozpolitykowanych latach 90., ale to się nie zaczęło kadencję czy dwie kadencje temu, że tej debaty nie ma.
No, ostatnio to przyspieszyło bardzo, znaczy brak tej dyskusji. Ja nie jestem członkiem Komisji Obrony Narodowej, ale na przykład wiem, że na mojej komisji, która jest komisją stosunkowo spokojną, jeżeli można powiedzieć o temperaturę polityczną, natomiast często pojawiają się na przykład bardzo ważne, bardzo ważne projekty ustaw, które no, są propozycja Prawa i Sprawiedliwości, żeby je że tak powiem, procedować w trybie ekspresowym. No, nie powinniśmy tak robić. Znaczy, uważam, oczywiście są sytuacje nadzwyczajne, tak? No, taka sytuacja nadzwyczajna była choćby rok temu, kiedy rozpoczęła się inwazja Rosji na Ukrainę, więc wiadomo, że niektóre ustawy trzeba przyspieszyć, ale ogólnie to powinno być tak naprawdę taki wyjątek, a stała się regułą. Parlament jest właśnie od tego, żeby był spór polityczny. Tak jak powiedziałem wcześniej, spór polityczny nie jest niczym złym. Znaczy, jeżeli my się o coś kłócimy, ale o coś, nie przeciwko sobie wypowiadamy złe zdania, ale spieramy się o to, czy powinny właśnie, jeżeli już mówimy o obronie narodowej, czy powinny być czołgi, czy systemy antyrakietowe, czy powinny być samoloty takie, czy inne, czy powinniśmy kupować u Amerykanów, czy u Koreańczyków. Znaczy mi takiej debaty właśnie bardzo mocno brakuje, tak, dlatego że no, robimy wielomiliardowe zakupy dla polskiej armii, no i to są tak naprawdę kontrakty na 10 lat co najmniej, jak nie więcej. I tu już poza każdym sporem politycznym, no powinniśmy dogadać, czy lepsze będą systemy Patriot, czy powinniśmy więcej czołgów kupić, a może więcej samolotów. Ja tu akurat ekspertem nie jestem, ale w naszym klubie jest wiele osób, które się tym interesuje, którzy mają potężną wiedzę i współpracują z ekspertami i mogliby o tym podyskutować. I tego mi absolutnie brakuje. Powinien Sejm do tego absolutnie wrócić.
Panie pośle, pytanie też o opozycję. Pan przez długi, długi czas był związany z Lewicą, kierował nawet Lewicą w Polsce przez pewien czas.
Mhm.
Podejrzewam, nie wiem, czy moja intuicja jest słuszna, że pan akurat należał no, przez to, że choćby zna pan Lewicę, do tych, którzy nie wierzyli w to, że będzie ta jedna lista. Ale pytanie, czy ma pan za złe, tak jak wielu kolegów z Koalicji Obywatelskiej, Szymonowi Hołowni, to, że no, jedni mówią walczy o siebie, a drudzy, że walczy o siebie kosztem opozycji.
Znaczy, Jarosław Kaczyński w 2015 roku pokazał, że jeżeli się buduje duży blok polityczny, można wygrać wybory. I to jest...
Ale no widzi jak pan, jak ta współpraca z Zbigniewem Ziobrą się układa.
No ale tak, to prawda, teraz to jest bardzo poważny kryzys w koalicji, no ale jest już druga kadencja, więc to też jest zmęczenie materiału. Natomiast proszę zwrócić uwagę, i to kieruję też i do Lewicy, czy do Szymona Hołowni taki apel, że przecież Jarosław Kaczyński schował bardzo mocno, głęboko urazy do Zbigniewa Ziobro, bo przypomnijmy, że w 2011 roku to Zbigniew Ziobro zdradził Jarosława Kaczyńskiego i odszedł z klubu Prawa i Sprawiedliwości. Jeżeli dobrze pamiętam, zabierając 20 paru posłów. No to jest potęga tak naprawdę, bo to tak tworzy się już własny klub i tworzy się partię. Więc ten wielki cios w plecy Ziobry, w plecy Jarosława Kaczyńskiego, no mimo wszystko Jarosław Kaczyński mówi okej, ale ważniejsza jest władza, tak? Ważniejsze są wygrane wybory i my jesteśmy gotowi się porozumieć. Z drugiej strony Jarosław Gowin, który reprezentował umiarkowane skrzydło liberalne, czy takie centrum polityczne, ale przecież przypomnijmy, Jarosław Gowin przez lata był politykiem partii, wobec której Jarosław Kaczyński był w totalnej opozycji, tak? No Jarosław Kaczyński zawsze był bardzo krytyczny wobec Platformy.
Więc ja jednak zbudował taki blok i przyniosło to zwycięstwo, więc moglibyśmy faktycznie ten taki przykład właśnie pokazać koleżankom i kolegom i z Lewicy, i z ruchu Szymona Hołowni, że jednak warto. Ale jeszcze wszystko przed nami. Do wyborów jest dużo czasu, więc ja do tego podchodzę z dużym spokojem.
No i panie pośle, też pytanie o ustawę, o nowelizacji ustawy o Sądzie Najwyższym. Wraca do Senatu, to zresztą będzie jedyny punkt porządku obrad, o ile pamiętam. W Senacie opozycja ma większość. Jak pan rozmawia z kolegami, jak to się dalej potoczy? Będzie koniec tego serialu? Czy...
No tu problem nie jest tak naprawdę ani w opozycji, ani w Senacie, tylko problem jest w porozumieniu w samym obozie rządzącym, bo to kłótnia.
A obóz rządzący twierdzi, że problem jest w Brukseli.
Ale to niech się zdecydują w obozie rządzącym, niech partia rządząca PiS powie w końcu jak jest, no bo najpierw premier Morawiecki mówi, że wszystko jest już umówione, dogadane, tylko trzeba tak naprawdę
W tym kształcie, jeżeli przejdzie, to tak twierdził.
tą ustawę. No i problem polega na tym, i widzi pan, znowu wracamy do tego, co mówiliśmy wcześniej. No jest jedna z kluczowych ustaw, która no powinna być przedmiotem poważnej debaty publicznej. Opozycja przygotowuje niewiele poprawek, Koalicja Obywatelska, ale takie, które wygładzają tą ustawę i naprawdę wnoszą bardzo dużo dobrego do tej ustawy.
Tam chyba, przypomnijmy, w porozumieniu opozycyjnych ugrupowań były takie trzy główne.
No tak, ale zostały, co najważniejsze w tym wszystkim, no zostały one przez PiS odrzucone. I zachodzimy w głowę, dlaczego PiS to odrzucił, skoro chce te pieniądze, my też chcemy tych pieniędzy. Postawił nas PiS w bardzo złej sytuacji, no bo jeżeli odrzuca i jeszcze krytycznie odnosi się do naszych poprawek. Miałem takie też wrażenie, panie redaktorze, jak rozmawiałem z moimi koleżankami i kolegami, też mieli takie wrażenie, że była próba w ogóle sprowokowania opozycji do tego, żebyśmy zagłosowali przeciw tej ustawie. My nie chcieliśmy, my się wstrzymaliśmy, bo uważaliśmy, że ona powinna być dalej procedowana właśnie w Senacie, żeby nanieść poprawki i żeby jednak te pieniądze zostały odblokowane, ale miałem takie wrażenie, że PiS chce bardzo mocno nas sprowokować do tego, żebyśmy głosowali przeciw. No ale uznaliśmy, że trzeba nad tą ustawą dalej pracować. Ona zostanie w Senacie poprawiona. Miejmy nadzieję, że PiS tych poprawek nie odrzuci, ma większość. Zostanie podpisana przez prezydenta i miejmy nadzieję, że za chwilę te pieniądze pojawią się w Polsce.
No właśnie, mówi pan, że macie takie poczucie, że to mogła być próba sprowokowania was. Myśli pan, że nie mogło to komuś przyjść do głowy w związku z tym pamiętnym głosowaniem, które no na przykład właśnie Lewica Koalicji Obywatelskiej zarzucała, że wstrzymała się od głosu i nie chciała poprzeć pieniędzy dla Polski. Dzisiaj w ogóle jakby to punkt widzenia Koalicji Obywatelskiej zwyciężył, to nie byłoby mowy o żadnym KPO, a także o całym tym projekcie europejskim.
Nie, ale wtedy się też wstrzymaliśmy. Natomiast ja myślę, że ta prowokacja, no to, ale to też nie blokowało niczego.
Tak, było wstrzymanie się, ale to wtedy co innego oznaczało.
Tak naprawdę proszę pamiętać, że przecież Nasze wstrzymanie teraz czy wtedy nie jest absolutnie istotne, dlatego że to większość jest po stronie Prawa i Sprawiedliwości. Więc w ogóle ta dyskusja, czy my się wstrzymujemy, jak my głosujemy, nie powinna mieć miejsca.
No nie, to jest jednak ważny sygnał dla wyborców.
Ona pojawiła się tylko dlatego, że doszło do totalnej kłótni w obozie władzy. Znaczy to postawił się Zbigniew Ziobro i jego drużyna i powiedziała: nie, nie będziemy w ogóle za tymi ustawami głosować. I wtedy większości musiała szukać partia rządząca w opozycji. Myśmy nie zblokowali tego ani razu. Natomiast moje podejrzenie, czy moja intuicja podpowiada mi to, że ta próba blokowania nas, znaczy prowokowania nas do głosowania, żebyśmy zablokowali tą ustawę, wynika z tego, że być może coś w Brukseli jest niedogadane i wina miała spaść na opozycję, że to miał być taki sprytny trik, żeby nas prowokować, my będziemy na nie i wtedy Mateusz Morawiecki, premier Mateusz Morawiecki wychodzi i mówi: no zobaczcie, no zagłosowali przeciw i nie mamy pieniędzy. Na szczęście nikt się nie dał sprowokować.
No i na koniec pytanie o nowelizację kodeksu wyborczego. To jest coś, czego wielu takich przeciętnych słuchaczy nie rozumie, bo to jest już sprawa w bardzo takich szczegółowych kwestiach. Na zewnątrz no, pojawiają się takie opinie politologów, którzy są poza sporem politycznym, że no, może im się nie podoba to, że jest to robione późno, ale kierunek generalnie uważają, że jest słuszny.
Ja jestem politologiem z wykształcenia i uczyłem się o systemach wyborczych w różnych krajach i w Polsce również. I ja uważam, że można rozmawiać o wyborach, tylko jeżeli PiS uczciwie podchodzi do tego, to przecież na początku tej kadencji mogliśmy o tym rozmawiać. Dlaczego tego nie zrobiliśmy? Majstrowanie przy wyborach, przed wyborami, bardzo krótko przed wyborami, uważam, jest czymś bardzo niebezpiecznym, dlatego że po pierwsze do takich wyborów trzeba się bardzo solidnie przygotować, żeby nie było żadnych nadużyć. My mamy tak naprawdę, panie redaktorze, no niewiele czasu, no bo wybory będą kiedy? Październik?
No, przed chwilą pan powiedział, że jeszcze dużo czasu do wyborów.
No tak, ale na przygotowanie tak poważnych zmian, no niestety nie jest dużo czasu, no bo to muszą być przygotowani ludzie, muszą być znalezione pieniądze na to, muszą być przygotowane miejsca na... I tu te zapisy mogą spowodować to, że może dochodzić do nadużyć i fałszerstw w tych wyborach. My się tego bardzo boimy i stąd będziemy robić wszystko, żeby do takich fałszerstw nie dochodziło.
Dziękuję uprzejmie. Gościem Polskiego Radia 24 był Grzegorz Napieralski, poseł Koalicji Obywatelskiej.
Dziękuję, życzę miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.